Nie był głośny, ale to jego głos decydował, kto żyje, a kto znika. Santo Trafficante junior, człowiek, który rządził mafią na Florydzie i miał wpływy sięgające aż do Hawany. Oficjalnie właściciel kasyn. W rzeczywistości boss, który rozmawiał z C I A o zabójstwie Fidela Castro i pociągał za sznurki w cieniu największych wydarzeń zimnej wojny. Urodził się we wschodnim Tampa jako syn Santo Trafficante seniora, pioniera przestępczości zorganizowanej na Florydzie. Od dziecka oddychał dymem cygar, szeptami z tylnego zaplecza i zapachem gotówki z nielegalnych kasyn. Kiedy przejął rodzinny interes, nie był brutalny jak Capone, ani teatralny jak Gotti. Był wyciszony, chłodny i przerażająco skuteczny. Jego biuro, często stolik w lokalnej kawiarni. Jego metoda? Urok, lojalność i jeśli trzeba, zniknięcie oponenta bez śladu. Na świat przyszedł piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku w Tampa na Florydzie. Jego ojcem był Santo Trafficante senior, znany również jako Santos Capello, człowiek, który zdominował południowe Stany Zjednoczone i stworzył jedną z najpotężniejszych organizacji mafijnych. Trafficante pochodzili z małego sycylijskiego miasteczka Cianciana. Poprzez port w Neapolu Nestor rodu miał przybyć do Stanów Zjednoczonych, mając zaledwie szesnaście lat. Stamtąd też przywiózł mafijne zwyczaje. Trafficante senior w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku otrzymał amerykańskie obywatelstwo. W tym czasie był już szanowanym członkiem podziemia na terenie Tampa. Jego żona Maria Giuseppa Cacciatore dała mu na świat pięciu synów, w tym Santo Juniora. Jak pokaże historia, Junior będzie jednym z niewielu mafijnych bossów, którzy przejęli władzę poprzez sukcesję. Tampa w tamtych czasach to nie tylko słońce i plaże. To także centrum produkcji cygar, przemytu alkoholu, nielegalnych zakładów i hazardu. Dzielnica Ybor City była domem dla kubańskich i włoskich imigrantów, a także miejscem, gdzie rosło Imperium Trafficante. Młody Santo dorastał, obserwując, jak jego ojciec kieruje półświatkiem miasta. Edukację zakończył na dziesiątej klasie podstawówki. Jego szkołą stała się ulica. Jego profesorami ojciec, a także przyjaciel ojca z Nowego Jorku, Tommy Lucchese. Starszy Trafficante i Lucchese przyjaźnili się od lat czterdziestych. Później ta relacja przeniosła się na Juniora. Kiedy Santo Junior zostanie donem rodziny z Tampy, wielokrotnie będzie spotykał się ze swoim mentorem, tak na Florydzie, jak i w Nowym Jorku. Często jadali w ekskluzywnych, drogich restauracjach. Często na kolacjach Trafficante pojawiał się z Frankiem Ragano, adwokatem mafii. Pewnego razu Tommy Lucchese, działający w branży futrzanej, zwrócił uwagę na towarzyszkę Ragano, która nie posiadała w tamtym momencie futra. Tommy postanowił sprezentować je kobiecie. Kiedy Ragano o tym usłyszał, był pod wrażeniem hojności mafijnego bossa, ale próbował odmówić.
Wtedy też Trafficante junior wychylił się do niego z prośbą, poleceniem, by go nie zawstydzał. Ragano zrozumiał i jego kobieta stała się posiadaczką futra o wartości pięciu tysięcy dolarów. Jak wspominał Ragano, Trafficante był pod niesamowitym wrażeniem Lucchese i jego wpływów. Delikatnie nawet zazdrościł Donowi z Nowego Jorku tego, że politycy i policjanci siedzieli w jego kieszeni. Dla Trafficante Tommy Lucchese miał być najważniejszym nowojorskim sojusznikiem. Przez wiele lat Santo Trafficante senior kierował mafijnym podziemiem na Florydzie. Jego sojusze, jak choćby ten z Luckym Luciano, wzmacniały jego pozycję. Zajmował się nielegalnym hazardem i sprawił, że jego mafia liczyła się na mapie Stanów Zjednoczonych. W latach czterdziestych jego najstarszy syn pobierał od niego nauki i był kojarzony z grą o nazwie Bolita. Jest to rodzaj loterii popularnej w drugiej połowie dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku na Kubie, ale także wśród robotniczej klasy Florydy. Ta składała się głównie z Latynosów, Włochów i czarnoskórych. W podstawowej grze Bolita w woreczku umieszcza się sto ponumerowanych kulek i dokładnie miesza. Grający obstawiają, jaki numer zostanie wylosowany. Nie trzeba być specjalistą, by rozumieć, że taka gra, czy też kontrolowanie tej gry, to dla mafii żyła złota. W latach czterdziestych Junior w imieniu swojego ojca zaczyna prowadzić operację na Kubie. Rzekomo otworzenie kasyn na Kubie miało być jego pomysłem, a ojciec jedynie zaakceptował wizję swojego syna. Na Kubie mafia planowała stworzyć prawdziwe hazardowe niebo. Dziedzic tronu z Tampa był na tyle znaną i wpływową postacią na Kubie, że został zaproszony na konferencję w Hawanie. O niej już kilkakrotnie wspominałem. Jedno z najważniejszych mafijnych spotkań, podczas których występy dawał sam Frank Sinatra, odbyło się w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Najbardziej wpływowi bossowie amerykańskiej mafii, zebrani na polecenie Luckiego Luciano, mieli omawiać sprawy dotyczące rozwoju ich kasyn i hoteli na Kubie. Konferencja hawańska nie będzie jedynym mafijnym zlotem, w którym Trafficante junior weźmie udział. Pojawi się także podczas zjazdów Apalachin. Santo znalazł się wśród ponad sześćdziesięciu mafiozów, których zatrzymała policja. Otrzymał grzywnę w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów, ale groziło mu także od trzech do pięciu lat więzienia. Ostatecznie jednak za kratki nie trafił. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku po serii apelacji kara więzienia została oddalona. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Santo Trafficante junior zostaje rezydentem Kuby i będzie nim aż do upadku rządów Batisty i przejęcia władzy przez Fidela Castro. Jakie były skutki dojścia do władzy przez Castro dla Trafficante, opowiem w dalszej części dzisiejszego materiału.
Z kolei w rodzinnej Tampie na Florydzie Santo Junior prowadzi wraz z ojcem zakład fryzjerski. Według niektórych źródeł miał on także służyć za bazę operacyjną obu gangsterów. drugiego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku dochodzi do zamachu na życie juniora. Według raportów w kierunku Trafficante zostały oddane trzy strzały z shotguna. Żaden z nich nie okazał się jednak być tym śmiertelnym. Kiedy policja przesłuchiwała przyszłego dona rodziny, ten zbył ich milczeniem. Podobno wiedział, kto do niego strzelał, ale nie zamierzał poinformować o tym funkcjonariuszy policji. Sprawa pozostaje nierozwiązana. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Santo Trafficante senior w wyniku nowotworu żołądka umiera. Ma sześćdziesiąt osiem lat. Zostawia po sobie dobrze funkcjonujące imperium mafijne z rozległymi wpływami, a także człowieka, który to imperium wprowadzi na jeszcze wyższy level. Jego syn jako jeden z nielicznych, tak jak już wspominałem, przejmie schedę po ojcu i będzie rządził twardą ręką. Wiosna tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Santo Trafficante junior, już wtedy uważany za niekwestionowanego bossa mafii z Tampy, nagle trafia na celownik federalnych. pierwszego kwietnia zostaje postawiony w stan oskarżenia razem ze swoim bratem, Henrym Trafficante, oraz sześcioma innymi osobami. Zarzuty: unikanie płacenia podatku akcyzowego od zakładów bukmacherskich. Według federalnych bracia Trafficante oraz ich wspólnik Joe Perrone prowadzili nielegalne operacje hazardowe, z których nie odprowadzali należnych podatków. Prokuratura twierdziła, że działali na wielką skalę. Przyjmowali zakłady, nie rejestrując się jako legalni operatorzy i nie kupując obowiązkowych znaczków podatkowych. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Trafficante i jego brat stawiają się przed sądem federalnym. Wpłacają po pięć tysięcy dolarów kaucji każdy, co w tamtych czasach było sumą niemałą, ale dla mafijnego imperium tylko drobną stratą operacyjną. Inni oskarżeni, w tym Salvatore J. Lorenzo z Tampy oraz czterech mężczyzn z Sankt Petersburga, także zostają objęci postępowaniem. Ich kaucje wynosiły po dwa i pół tysiąca dolarów. A jak zakończyła się ta sprawa? ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Trafficante i jego brat przyznają się do winy w związku z uchylaniem się od podatków, ale unikną kary więzienia. Santo Trafficante nie po raz ostatni uniknie życia za kratkami.
Junior według wielu relacji miał obsesję na punkcie Kuby i hazardu, który rozwijany był na tej wyspie. W Hawanie miał współpracować z Meyerem Lanskim, którego Batista, rządzący Kubą, miał uważać za prawdziwego geniusza. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku do użytku zostaje oddany hotel Capri, którego właścicielem miał być właśnie Santo Trafficante junior. By podnieść popularność hotelu, w którym znajdowało się oczywiście kasyno, na Kubę sprowadzono George'a Rafta. Amerykański aktor filmowy miał być twarzą hotelu. Trafficante miał mieć udziały także w klubie nocnym Tropicana, a także kilku innych mniej lub bardziej legalnych biznesach na Kubie. Kasyna i hotele dla mafii były prawdziwą maszynką do robienia pieniędzy. By uniknąć problemów ze strony panującego reżimu, Santo wręczał łapówki urzędnikom, a podobno nawet samemu dyktatorowi Fulgencio Batiście. Rosnące wpływy na Kubie sprawiły, że Trafficante stał się ważnym graczem przy stole mafijnej komisji, która decydowała o losach amerykańskiego podziemia. Jednak kubański sen Trafficante i ogólnie mafii amerykańskiej nie mógł i nie trwał wiecznie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku na Kubie do władzy dochodzi nie kto inny jak Fidel Castro, komunista, zatwardziały antyamerykanin, nieprzychylny mafii. Pokonał Fulgencio Batistę, dyktatora, który na interesach z mafią zarobił fortunę. Castro ustanawia nowy ustrój na wyspie. Nacjonalizuje wszystkie biznesy, a także przejmuje kapitał należący do amerykańskich biznesmenów. Dla Santo Trafficante jest to szok. W mgnieniu oka stracił sporo pieniędzy, a także wpływów. Tym samym niemal z miejsca stał się zaciekłym przeciwnikiem kubańskiego dyktatora. No ale czy na pewno? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, tuż po przejęciu władzy przez Castro, Trafficante został aresztowany w Hawanie. Oficjalnie jako zagraniczny kapitalista i były właściciel kasyn. Ale zamiast wylądować w celi na długie lata, został zwolniony już po kilku miesiącach. Konkretnie w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. To wzbudziło podejrzenia. Dlaczego reżim, który publicznie potępiał mafię, potraktował tak łagodnie jednego z jej bossów? W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wśród kubańskiej emigracji w Miami krążyły pogłoski, że Trafficante miał układ z nowym rządem. Niektórzy twierdzili, że w zamian za nietykalność dla swojej rodziny i ludzi miał przekazywać informacje na temat planów C I A i kubańskiej opozycji. Miał być podwójnym agentem, grającym dla Amerykanów i dla reżimu Castro.
O aktywności antyfidelowej ze strony Santo możemy przeczytać w raportach C I A o nazwie Family Jewels, które zostały odtajnione w dwa tysiące siódmym roku. Raport ten to ponad siedmiusetstronicowy zbiór wewnętrznych meldunków opisujących nielegalne i skandaliczne działania agencji z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Wśród nich znajdziemy inwigilację dziennikarzy, testy narkotykowe na obywatelach U S A, nielegalne podsłuchy oraz, co nas dziś szczególnie interesuje, spiski na życie zagranicznych przywódców, w tym Fidela Castro. Z dokumentu wynika, że C I A, szukając sposobu na wyeliminowanie Castro, postanowiło sięgnąć po mafię. Spotkanie miało miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Agent C I A Robert Maheu zaaranżował kontakt z dwoma gangsterami. Samem Giancaną, znanym z powiązań z chicagowskim syndykatem, oraz tajemniczym Joe. Ten Joe to w rzeczywistości John Roselli, człowiek mafii o kubańskich koneksjach. Roselli, jak się okazało, nie działał sam. Do planu wciągnięto również Trafficante, jednego z najpotężniejszych bossów mafijnych w historii Florydy i byłego nadzorcę kubańskich kasyn w czasach Batisty. C I A przekazała mafii sześć kapsułek zawierających silną truciznę. Plan zakładał podanie ich Castro podczas jednej z wizyt w restauracji. Santo Trafficante, znający doskonale układ sił na Kubie, miał posłużyć jako pośrednik. Miał kontakt z osobami, które mogłyby dotrzeć bezpośrednio do Castro. Ostatecznie jednak plan się nie powiódł. Kolejni wykonawcy się wycofywali, pigułki nie zostały nigdy użyte, a cała operacja została przerwana po klęsce inwazji w Zatoce Świń. Ale dokument Family Jewels jednoznacznie pokazuje, Santo Trafficante junior nie był jedynie biernym obserwatorem zimnowojennych zawirowań. Był częścią amerykańskiego spisku na życie głowy obcego państwa z aprobatą najwyższych szczebli władzy. Santo Trafficante junior, człowiek o spokojnym głosie i spojrzeniu pokerzysty, rządził jak generał bez armii, bez hałasu, bez rozlewu krwi na ulicach. Ale to tylko pozory. Mafia florydzka, którą kierował, była jednym z najskuteczniejszych i najgroźniejszych syndykatów przestępczych w dwudziestowiecznej Ameryce. A jego samego podejrzewano o zlecanie lub aprobację co najmniej kilku mniej lub bardziej znanych eliminacji. W kontekście rządów twardej ręki w wykonaniu Santo i zabójstw, które miał zlecić, pojawiają się dwa ciekawe nazwiska. Johnny Roselli, ten sam, który brał udział razem z Trafficante w operacji C I A przeciwko Fidelowi Castro. Gdy w latach siedemdziesiątych zaczął mówić zbyt wiele podczas przesłuchań Komisji Senackiej, jego ciało zostało znalezione w beczce unoszącej się na wodach Zatoki Biscayne.
Brutalna i symboliczna eliminacja. Typowy sygnał mafijny. Choć głównym podejrzanym pozostaje Chicago Outfit, wielu badaczy uważa, że Trafficante też mógł chcieć go uciszyć, zanim wybuchnie polityczna burza. Kolejne nazwisko może was zaskoczyć, bo nosił je dość znany człowiek, Sam Giancana. To kolejny uczestnik zamachowego duetu C I A Mafia. Zastrzelony we własnej kuchni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, tuż przed planowanym przesłuchaniem przez komisję Churcha. Czy Trafficante miał z tym coś wspólnego? Nie wiadomo. Ale to zastanawiająca koincydencja, że aż tylu świadków operacji Castro ginęło jeden po drugim. I choć żadne z tych zabójstw nie zostało mu udowodnione, jedno łączy wszystkie te śmierci. Milczenie. Ludzie z otoczenia Trafficante znikali, gdy stawali się problemem. A on sam trzymał się z dala od światła reflektorów. Nie krzyczał, nie groził, nie zostawiał śladów. Nigdy nie rozmawiał z prokuratorami czy chociażby dziennikarzami. Był donem w starym stylu. Trzymał się w cieniu. Santo Trafficante miał być człowiekiem, którego nie było łatwo rozbawić. Ukrywał się zwykle za pokerową miną. Jednocześnie potrafił być naiwny, tak jak wtedy, gdy próbował kupić samochód, a sprzedający zniknął z plikiem stu dolarówek otrzymanych od Santo. Jak podają niektóre źródła, Santo Trafficante oprócz bycia królem hazardu był również narkotykowym baronem. Co prawda nigdy nie zostało mu nic udowodnione. Trafficante był zbyt inteligentny, by dać się złapać na udziale w przemycie. Jednak wiele wskazuje na to, że rzeczywiście jego imperium nie ograniczało się jedynie do hazardu czy zamachów na głowy państw. Do tego wątku za chwilę jeszcze wrócimy. Jak wspominał jego prawnik Frank Ragano, Santo Trafficante w narkotyki miał być zaangażowany od zawsze. Jeszcze w latach pięćdziesiątych miał działać w branży narkotykowej wraz z Tommym Lucchese, a w latach siedemdziesiątych, czyli jakiś czas przed tym, zanim Floryda stała się narkotykowym rajem, Santo i jego ludzie pomagali utworzyć korytarz przerzutowy z Ameryki Południowej do Stanów Zjednoczonych. W osiemdziesiątym drugim roku Komisja Senacka uznała go za jednego z kluczowych graczy w przemycie heroiny, ale nie znaleziono twardych dowodów, które by to potwierdziły. Wracamy do kwestii zamachów na głowy państw. Santo Trafficante junior miał być częścią grupy spiskowców, która miała na celu wyeliminowanie Johna F. Kennedy'ego. Jak zeznał niejaki John Aleman, doszło pomiędzy nim i Santo do rozmowy, w trakcie której Trafficante na sugestię o reelekcji Kennedy'ego miał powiedzieć, że nic takiego się nie wydarzy, ponieważ J F K dostanie kulkę.
Aleman, który miał być informatorem F B I, przekazał swoim prowadzącym to, co usłyszał od Santo, ale agenci stwierdzili, że to zwykłe, gangsterskie przechwałki. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Trafficante i Aleman stanęli przed komisją, ten pierwszy zaprzeczył, jakoby powiedział cokolwiek o zamachu na Kennedy'ego. Z kolei Aleman, najprawdopodobniej w obawie o własne życie, zeznał, że po prostu źle zrozumiał szefa rodziny z Tampy. Santo Trafficante zaprzeczył również, jakoby miał jakikolwiek kontakt z zabójcą prezydenta Stanów Zjednoczonych, Lee Harvey Oswaldem, czy Jackiem Rubio, człowiekiem, który zlikwidował Oswalda. Frank Ragano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku powiedział na łamach New York Post, że przekazał prośbę od Hoffy do Trafficante i szefa mafii z Nowego Orleanu, Carlosa Marcello. Prośba ta dotyczyła zlikwidowania J F K. Dlaczego to Ragano był tym, który przekazał wiadomość? Z prostego powodu. Ragano reprezentował interesy zarówno Trafficante, jak i samego Hoffy. Frank twierdził również, że na kilka dni przed śmiercią Trafficante wyznał, że Marcello miał zlecić zlikwidowanie Roberta F. Kennedy'ego, a nie jego brata, prezydenta U S A. Jednak słowa adwokata wielokrotnie były podważane i nie zmieniły nic w raportach dotyczących zabójstwa J F K. Santo Trafficante nigdy nie usłyszał żadnych zarzutów w związku z jego domniemanym udziałem w zabiciu trzydziestego piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Nie byłoby pełnej opowieści o Santo bez wspomnienia Donniego Brasco. Poruszałem ten wątek w materiałach zarówno o Joe Pistone, agencie federalnym działającym pod przykrywką właśnie jako Donnie Brasco, a także w filmie o Dominiku Napolitano. Jednak warto uzupełnić nieco informacje. Ci, którzy są na bieżąco z moimi materiałami, zapewne doskonale pamiętają, że operacja Donnie Brasco zakończyła się wieloma aresztowaniami i praktycznie rozbiciem nowojorskiej rodziny Bonanno. Jednak działanie Joe Pistone i związane z tym konsekwencje dotknęły nie tylko członków tej rodziny. Santo Trafficante w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku został wezwany przed oblicze sądu. Przesłuchiwano go w sprawie jego zaangażowania w King's Court Club, który prowadzony był przez duet Benjamin Ruggiero-Donnie Brasco. Procent z tego otrzymywał oczywiście Sonny Black, Dominik Napolitano. Ich działalność na terenie Florydy nie miałaby prawa bytu, gdyby nie pozwolenie szefa rodziny z Tampy. Jednak sąd nie zdołał niczego mu udowodnić i po raz kolejny Trafficante junior uniknął odsiadki.
Miami, lata osiemdziesiąte. Kiedyś był królem. Santo Trafficante junior, boss mafii z Florydy. Pojawiał się w sądach w garniturach szytych na miarę. Z kapeluszem na głowie i pewnym krokiem przekraczał progi sal przesłuchań i komisji kongresowych. Bywał w najlepszych restauracjach Miami. Zamawiał najostrzejsze dania i płacił setkami dolarów. Miał styl, miał władzę, miał respekt. Ale to już przeszłość. W wieku sześćdziesięciu ośmiu lat Trafficante witał gości w rozciągniętych bawełnianych piżamach. Jadał mdłe jedzenie. Porzucił martini. Co drugi dzień zakładał chirurgiczną maskę i podłączał plastikowy cewnik do zastawki w brzuchu. Musiał regularnie oczyszczać organizm z toksyn. Jego nerki przestały pracować. To był koniec pewnej ery. Przez dekady uznawany był za mafijnego władcę Florydy. Zarządzał imperium finansowym poprzez nielegalny hazard, lichwę, wymuszenia, a także narkotyki. Teraz jednak czekały na niego dwa poważne procesy w Miami i Tampie. Każdy z zarzutów groził karą do dwudziestu lat więzienia. I choć jego adwokat, Henry Gonzalez, zbywał te sprawy jako śmieszne, to niepokoił się. Zbyt wielu emerytowanych przysięgłych, zbyt dużo uprzedzeń wobec Włochów, zbyt wiele medialnego szumu, a może zbyt dużo prawdy. W tym czasie Trafficante większość dni spędzał w domu córki w Tampie. Przesiadywał w kuchni, przeglądał gazety, dzwonił do lekarzy i prawnika z nudów. Czasem budził się przed świtem. Sięgał po garść plastikowych fiolek z nocnego stolika. Jego śniadanie? Koktajl kolorowych tabletek. On potrafi narzekać na zdrowie godzinami, mówił Frank Ragano, jego przyjaciel i były adwokat. Jest hipochondrykiem. Inni mówili wprost. Boi się śmierci, boi się więzienia. Przez całe życie unikał odsiadki w U S A. Teraz mógł ją zobaczyć na horyzoncie. Departament Sprawiedliwości uważał jednak, że jego choroba to sprytnie odegrane przedstawienie. Alibi. Według nich Trafficante nie tyle umierał, co próbował uciec. Jednak jego choroba nie była bynajmniej spektaklem. Santo Trafficante rzeczywiście chorował. Wspomniane sprawy sądowe nie zakończyły się skazaniem Trafficante, a on sam zmarł siedemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Houston, w stanie Teksas. Miał siedemdziesiąt dwa lata. W Houston miał przejść operację serca. Santo Trafficante junior przez lata był jednym z najbardziej wpływowych mafiozów w Stanach Zjednoczonych. Jego powiązania ze światem polityki, znajomości z agencjami wywiadowczymi czyniły go potężnym człowiekiem. Kontrolował teren, przez który do Stanów Zjednoczonych przerzucano narkotyki, na czym miał również się sporo dorobić.
Do tego, jak sam wspominał, zawsze był hazardzistą. Nie za darmo dostał przydomek Król Hazardu. Po jego śmierci do władzy doszedł Vincent Loscalzo, ale nie był nawet w połowie tak wpływowy jak Trafficante. Rodzina z Tampy dość szybko utraciła swoją pozycję, a dzisiaj prawdopodobnie już nawet nie istnieje. Na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że taki odcinek przypadł Wam do gustu. Nie byłoby tego odcinka, gdyby nie mój patron Paweł, któremu pragnę serdecznie podziękować za wsparcie. A jeżeli Wy chcecie być tacy jak Paweł, to zachęcam do odwiedzania mojego Patronite, gdzie możecie wesprzeć moją pracę. Znajdziecie mnie również na platformach społecznościowych takich jak X, Instagram czy Facebook, gdzie jakiś czas temu została utworzona grupa. Zachęcam do komentowania pod filmem, lajkowania i subskrybowania kanału, tak by być na bieżąco. Materiały w każdą niedzielę o godzinie osiemnastej. A teraz, jeżeli dotarłeś do końca, zostaw komentarz o treści Mafia. I słyszymy się za tydzień. Cześć!